Cześć siemaneczko, witajcie serdecznie. Dzisiaj mamy do rozpakowania aż 3 paczki 1UPbox, GeekFuel i LootCrate. Tak więc trochę to czasu pewnie zajmie. Ale zacznijmy może od największej czy od najdłuższej paczki. Może jednak zaczniemy od Geek Fuela, czyli od czerwonej paczuszki. Zobaczymy, na czym to zejdzie. Później będzie LootCrate, 1UPbox. To wszystkie trzy paczki przyszły prosto z USA oczywiście. Dobra, zobaczymy, co mamy. Mieliśmy premierę teraz Deadpoola, czyli pewnie będzie coś właśnie z Deadpoola. Zobaczymy. Na początku to papierek nas wita. Ho, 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 ho. Ho, ho, ho. O, proszę bardzo, mamy nawet gazetkę Deadpoola i to pewnie we wszystkich paczkach będzie coś z Deadpoolem. Dobra, gazetka nas nie interesuje, gazetka, fajna gazetka, na pewno sobie jeszcze ją obejrzę. Następne co mamy, mamy tutaj coś takiego. O, proszę bardzo, obrazeczek z Deadpoola, zaraz zobaczymy, co tu mamy. O! <laughs> Tutaj to się, to chyba koszulka jest. Jak to tutaj wygląda? Czarna, lubię czarne koszulki, chociaż ostatnio mniej ich było. Dobra, a... Czekajcie. Dobra, koszulka ciekawa dla miłośników Deadpoola. Myślę, że będzie dobra. Kod do gry, kod do gry. Tutaj kod. I tak będzie już nieużyty, jak będziecie widzieć. Na Steama, na Windows i działa na Windowsie i na... To jest kolejne, co mamy. Co to jest? Elliot Quest. Elliot Quest. Następne, co mamy, to tutaj jest jakiś magnes. To taki Geek Fuelowy magnes, czyli logo Geek Fuela, czyli tego... Dobra, pójdzie dla mojej siostrzenicy, ona lubi magnesy. Magnesy. <laughs> Czekajcie, jak to jest? Tak czy tak? Tak. Dobra. Pum, pum. Zobacz film. Deadpool. Dobra. Czekajcie, coś takiego tu jest. Metalowe. Nie wiem, jak to nazwać. Do czego to jest? To jest otwieracz do butelek, tak więc już wiemy. <laughs> Na pewno się przyda. Na pewno się przyda. Tutaj mamy czapkę jakąś. Czekajcie. Rozerwiemy to po prostu. Czapeczka na zimę. Gdzie ona tutaj? I to jest z Shiny Winter Cup. Też pójdzie dla mojej siostrzenicy. No i kolejne. Oj, się coś przykleiło. Dobra, patrzcie, tu mamy jakąś taką gierkę, w której chodzi o to chyba, żeby trafić tymi kuleczkami do dziurek. To są takie parę dziurek jest. A w środku, proszę bardzo. Dum, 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 cukierowski.
Chce ktoś jednego? Proszę. No ale no. O nie no. Piesek mi szczeka. O! O! Co my tu mamy? O! Z retro, no tak. O, War Thunder. War Thunder, nie ma jakiegoś kodu fajnego? Dobra, w sumie nie gram, ale zawsze. O, Leja. <laughs> Leja pod hasiokiem. Dobra. No, tu widzę Star Warsów. Chyba Battlefront? Nie, normalne Star Warsy. Dobra, ciekawe, no, będę miał co patrzeć. No i chyba wszystko mamy z tego pudełeczka. Tutaj mamy ten. Tutaj mamy to, co powinniśmy mieć. My wszystko mieliśmy. No i dobra. Dobra, i proszę bardzo, czarne pudełeczko jest trochę większe. Znaczy wyższe. I zobaczymy, jak to nam pójdzie, co będzie w środku. Oczywiście ja to mam wszystko rozerwane, bo nie chcę się męczyć tego na materiale rozrywać. Dobra. Pum, pum, pum. Juhu. Proszę bardzo, figurki. Znaczy jedna figurka na początek. Jakże piękna. I kod zniżkowy na tego czarnego jest Angular. Macie minus 10% jak wpiszecie Angular. To chyba nie wiem, ile tam w sumie jest za tą paczkę. Dobra. Figurka, figureczka. Deadpool, Deadpool, widzicie? To jest Deadpool. Czy ktoś widział Deadpoola kiedyś? Proszę bardzo. LootCrate Exclusive, czyli nigdzie chyba indziej nie dostaniecie tego już. Dobra, najpierw to trzeba otworzyć, pokażę wam. Zwykle nie otwierałem pudełek, ponieważ zawsze miałem te figurki w pudełkach, ale ostatnio otworzyłem wszystkie to. To już pokażę. Proszę bardzo. Tak to wygląda, a jeszcze bardziej jak to wygląda. Proszę bardzo. Figurka. Naprawdę super jakości z tego, co widzę. Nie wiem, czy wy widzicie miecze. Nie, no nie są ostre. Tutaj. Super, będzie się pięknie prezentować. Dobra, następne co? Proszę bardzo. The Walking Dead. The Walking Dead. Nie znam postaci, jak one się nazywają. Aha, dobra, tu jest chyba... Nie, nie ma. Tutaj na obrazku widzimy inne postacie. Tutaj chyba to jest właśnie mała figurka. Też LootCrate Exclusive. Jej. A to jest na pewno figurka jakaś? Nawet nie czuję. Co to? Co to? O, jest.
O! Lego? Jest Lego? Nie, no nie jest Lego. Mamy tego gościa. Tego trzeciego, ale ja już go mam. Ja już go mam, tylko że ja... Gdzie ja go mam? Czy ja go nie mam? A mam, dobra. Czekajcie, bo to zakurzone trochę, że bardzo to jest ten. Chyba. Ten? No chyba ten. Tylko że z figurki pop. No, trzeba będzie go złożyć. Też będzie stał gdzieś u mnie. Dobra. To w ogóle zabierzemy. To jest w środku, to nie jest jakiś kartonik. Pin. Pin wygląda tak o. Zwykle mieli okrągłe piny. Widzę teraz już od poprzedniego zmienili właśnie na takie różne kształty. I myślę, że to jest nawet lepsze niż te okrągłe. Lepiej to po prostu wygląda. Dobra. <laughs> O, jakie ciężkie. Uszy. Z The Walking Dead. Ponownie. Uszaki. Czemu one takie ciężkie są? To jest chyba coś To jest naszyjnik oczywiście, z tego co widać. No, czyli tak to wygląda. Dobra. Uuu, hu, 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 hu. Wiecie co mamy? Koszulkę tym razem, która jest czerwona. Nie wiem, czy będziecie dobrze widzieć. Odwrócona ona jest. Ona taka ma być. Proszę bardzo. Tak ona wygląda, widzicie? Czy nie? Chyba nie. Po prostu jest to odwrócony Deadpool. Jak do góry nogami sobie strzela. Tu jest oczywiście góra. Jak odwrócimy, to on będzie normalnie będzie. Tylko że wtedy napis będzie odwrotnie. No. <laughs> Dobra, koszulka również fajna. Bum, bum, bum. Oła, no. To mi się wywalasz. Okej, i mamy ostatni to książeczkę loot crate'ową. Tutaj też również jakieś rzeczy z Deadpoola widzę. Mogliśmy na dwie figurki trafić, albo białą, który to jest jakiś inny, znaczy to jest ten sam Deadpool, ale nie wiem, nie oglądałem jeszcze, ale właśnie zamierzam Deadpoola obejrzeć. To dzisiaj na koniec z czarną paczką i lecimy do zielonej, najmniejszej. Dobra, zielona paczuszka, najmniejsza. Ona jest taka rozerwana, bo ja próbowałem, nie mogłem odczepić tego taśmy, <laughs> a dodatkowo jeszcze ona, wiecie, z USA idzie, to nie wszystkie przetrwają. Najlepiej był zabezpieczony GeekFuel, ponieważ jeszcze folią. Okej, oła. Dobra. Mamy tutaj pluszaka, znaczy maskotkę. Puszczaj się. Maskotkę, która wędruje również do mojej siostrzenicy, tam 6-5-letniej. Dobra, to jest Kirby? Chyba tak, tak więc popatrzmy tutaj. Kirby, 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 Kirby. S, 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 small, chyba small, mała. O, można sobie do samochodu zawiesić, patrzcie.
Dobra, wszystko leci gdzieś tam. Paska na rękę, spora na przygodę tego pieska. Również ok, super. Też leci do siostrzenicy. Tutaj, o, tutaj mamy ponownie coś. O! To jest ze Spidermana chyba. Już wam pokazuję dokładniej, co to jest. Nie wiem, dobra. Czekajcie, bo nie mogę fokusa złapać. Dobra. Jak nie widzicie, to jest tutaj sieć i na tej sieci jest pająk. Pewnie nie widzicie, chociaż może widzicie. Już nie wiem. No. I to jest taki wisiorek. Również ciekawy, również ciekawy. Mamy teraz oczywiście koszulkę, koszulkę. Jakbyśmy mogli nie mieć koszulki. Dobra. Kurczę, wszystko z Marvela dzisiaj. Kapitan Ameryka. No taki dziwny Kapitan Ameryka w każdym bądź razie. Taki o Kapitan Ameryka. To dokładnie wygląda. Tutaj ma paseczek jakiś, więc tak to wygląda. Koszuleczka. Supereczka. Jeszcze w taki sposób. O, teraz będzie chyba lepiej troszkę. No i tu mamy jeszcze coś. Naklejeczki z Mario. Mario? Tak, z Mario. Naklejeczki. To są naklejeczki. Ciekawe, czy świecące. Nie, one nie świecą, ale są po prostu naklejki. Dobra. O, jeszcze coś jest. Kolejne naklejki. <laughs> Hulk i Iron Man. Tak więc kolejne rzeczy, które lądują, wiecie gdzie? <clears throat> Do mojej siostrzenicy. Na pewno się ucieszy. No i pin. Jeżeli się przypatrzycie, jest to mały Hulk, który jedzie, znaczy leci na kuli do burzenia. Tutaj to jest nawiązanie chyba do tej piosenki. No i ostatnie, co w tym pudełku mamy, to po prostu karteczkę, która informuje zwykle o giveawayu, który się odbywa. No, tu mamy do wygrania trzy pluszaki różne, trzy różne pluszaki tego Kirby'ego. Tak więc, jeżeli ktoś lubi, to myślę, że warto. I kod zniżkowy na pudełko zielone jest to AWESOME, AWESOME, macie chyba tam aż $3 zniżki. Tak więc to jest już coś. Dzięki serdeczne za obejrzenie tego filmu. Dzisiaj mieliśmy właśnie 3 pudełka. Tak więc do zobaczenia w kolejnym materiale. Niedługo będzie piosenka z MC i będzie też coś innego z MC. Dobra, w sumie dzięki. Linki do tego oczywiście macie w opisie, jeżeli ktoś by chciał zakupić. Jeżeli ktoś nie wie co i jak, to mogę pomóc. Tak więc dzięki serdeczne i do widzenia, do zobaczenia. Pa, pa.